Ta zmienność daje nam wspaniały wachlarz takiego laboratorium, w którym mogę doświadczać. Mogę doświadczać każdego elementu, w którymkolwiek momencie tego cyklu rozpocznę, to mogę go doświadczać i obserwować zmienność tego jednego elementu w ciągu jednego roku albo w ciągu kolejnych lat, który dziecko spędza w trakcie swojej tej edukacji formalnej. Słuchacie podcastu Wypad w zieleń. Podcastu, w którym dzielę się swoimi inspiracjami, doświadczeniem, a przede wszystkim zachwytem nad światem przyrody.
Podcast powstaje przy współpracy ze szkołami MMS i Szkołą Leśnej Edukacji.
Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu. Tym razem chciałam poruszyć temat czterech pór roku. Nazwałam sobie to dobrodziejstwie czterech pór roku. W swoim doświadczeniu bycia edukatorem leśnym, bycia w ogóle nauczycielem, który często zapraszał dzieci do wychodzenia poza budynek szkoły, słyszałam taką uwagę, taką na granicy zarzutu, że wszystko fajne, jeżeli to się dzieje wiosną, jeżeli to się dzieje latem, ciepłą jesienią, w zimie no może jak jest wspaniała, mroźna pogoda. To nie ma nikt wtedy wątpliwości. Tak, to warto, żeby dzieci były w terenie. Ale jak przychodzi listopad albo koniec lutego, czyli takie pory przejściowe o, można powiedzieć, nieprzyjemnych pogodach albo nie zawsze przyjaznych, to wtedy pojawiają się ogromne wątpliwości. Po co to robić? A może lepiej jednak w szkole? Pojawiają się też argumenty, że wtedy dzieci będą chorować, że wtedy tak naprawdę trudno cokolwiek zrobić, że to jest taki czas trochę, który przepływa przez palce, może nieużywane było słowo, że jest zmarnowany, ale gdzieś tam w podtekście można było się doszukać tego, że ten czas na pewno nie będzie wartościowy. A myśląc sobie o porach roku, obserwując, przeżywając kolejny cykl pór roku, wiem, że to może być wielkie dobrodziejstwo dla nas i warto się temu przyjrzeć i się zastanowić, jak mogę wykorzystać to coś, co mimo wszystko Zawsze się dzieje. Niezależnie od tego, co ja zrobię, cztery pory roku są. Czyli śmieję się, że mamy pewną stałość w zmienności, ponieważ to, że stale co roku następuje wiosna, lato, jesień, zima, jest pewne. I w tej pewności mam zmienność. To jest niesamowite, że mogę się na zmianę przygotować. Często mówimy, że przyjmowanie zmian jest trudne, a w tym przypadku przyjęcie zmian wynikających z pór roku jest czymś, co już dla nas dorosłych jest oczywiste. Skoro zatem jesteśmy przygotowani do zmienności i następstw pór roku, to może warto zajrzeć głębiej, co ta zmienność nam daje i jak ją wykorzystać w naszych codziennościach. Dla mnie pory roku i zmienność pór roku to rytm. Rytm, który wydaje mi się jest kluczowy. Poczucie rytmu, nadanie rytmu temu, co robimy, jest niezwykle istotne w naszej codzienności, w naszym rozwoju, ale tak naprawdę w rozwoju każdego z wszystkich, a dzieci zwłaszcza. Dobrze, żeby dzieci, będąc z nami, w sposób właśnie rytmiczny mogły rozwijać siebie, mogły nauczyć się tego, że poczucie rytmu daje dobrostan, daje dobry stan, który jest dobrym wyjściem do jakichś ważnych zadań. Czyli wykorzystajmy rytm, który nam daje zmienność pór roku. I co za tym idzie? Zobaczcie, jeżeli zaplanuję zrobić jakieś doświadczenie, jakieś wydarzenia w danej porze roku i się okaże, że z jakichś powodów coś nam nie wyszło, coś nam przeszkodziło. Co mam w darze? Za rok znowu mam z dużym prawdopodobieństwem prawie taką samą sytuację, która pozwoli mi doświadczyć czegoś. Jeżeli mam w sobie takie przekonanie i taką pewność, że jeżeli czegoś nie zrobiłam, nie zrobiłem w danym momencie, w danym etapie cyklu, to mogę mieć w sobie taki spokój, że za rok będę miał kolejną szansę. I to już samo daje taki spokój, że jeżeli mi coś nie wyjdzie, mam możliwość powtórzenia.
Teraz, jeżeli już mam taki spokój w sobie, może warto zobaczyć, co mi daje każda z pór roku i zobaczyć zależności, jakie się budują pomiędzy tym, co się dzieje wiosną, latem, jesienią i zimą. I co można tutaj obserwować, co stanie się świetną taką kanwą, kręgosłupem, który nas zawiedzie przez obserwację jakiegoś kluczowego procesu. Na przykład kwitnienie, zakwitanie roślin, zwłaszcza tych, których potem bezpośrednio korzystamy, czyli roślin, które wydają owoce. Mamy koniec kwietnia, maj, możemy obserwować kwitnące drzewa, możemy obserwować różne rodzaje zapylaczy, możemy poruszać te tematy zarówno związane z budową kwiatu, zarówno jak i z owadami, bez których nie byłoby tego, co pojawi się za chwilę, czyli za chwilę pojawią się owoce, potem te owoce będą dojrzewać, potem będą się nadawać do tego, żeby je zerwać. Potem możemy ten owoc wspólnie zbadać, jeżeli można go zjeść, można wspólnie zjeść, poświętować, można wspólnie zrobić coś, co pozwoli przechować ten owoc na cały rok, na przykład stworzyć wspaniałą spiżarnię. I zobaczcie, tworzy się wspaniały cykl różnych tematów tylko i wyłącznie wokół tego jednego procesu, który się dzieje pomiędzy wiosną a jesienią i może mieć takie przedłużenie na okres zimowy. A jak sobie pomyślę o przeprowadzeniu, przygotowaniu, zaangażowaniu, euforii, jaka może towarzyszyć przy tych różnych etapach, tak naprawdę mogę powiedzieć, że większość zaproponowanych działań i też większość dzieci, która będzie w tym uczestniczyć, będzie bardzo zaangażowana. A mogę sobie zadać pytanie, czy to będzie proces wartościowy? Patrząc na to z punktu widzenia dorosłego, też dorosłego edukatora, mogę sobie powiedzieć na pewno tak, ponieważ w każdym momencie, w którym zatrzymam, mogę poruszyć jakiś ważny etap i mogę go poruszyć adekwatnie do wieku. Mogę to zrobić z bardzo małymi dziećmi, już na początku ich drogi edukacyjnej, jak i z prawie dorosłymi osobami, na przykład przygotowującymi się do matury, zwłaszcza na przykład z rozszerzeń tych przedmiotów, które mocno osadzone są w przyrodzie, w środowisku przyrodniczym. I wrócę tutaj do powtarzalności. Jeżeli nie zdążę czegoś zrobić w jednym sezonie, mogę to zrobić w kolejnym sezonie. Mogę także, przechodzę teraz delikatnie do następnego aspektu, mogę także spojrzeć na ten cykl życia w sposób metaforyczny. I może warto wykorzystać cykl pór roku również jako metaforę naszego życia, naszego rodzenia się, wzrastania, poszczególnych etapów życia, które jak je przeżywamy, wcale nie są łatwe. Nie są łatwe dla osoby, która przeżywa, albo też nie są łatwe dla osoby, która towarzyszy w przeżywaniu doświadczania samodzielności, doświadczania swojej potem nastoletności, potem doświadczania przejścia z okresu nastoletniego w okres dorosłości, później przechodzenia przez bardzo długi czas swojej dorosłości. Warto może patrzeć na powtarzający się cykl jako metaforę i pozwolić trochę przygotować się na te procesy, przez które tak naprawdę każdy z nas przechodzi, albo każde dziecko, które jest obok nas, również przechodzi. Może poprzez tą metaforę wielokrotnie przeżywaną i reflektowaną łatwiej będzie przejść te momenty trudne, w których będą się one działy, czy my będziemy tego bezpośrednio doświadczać. Kolejna korzyść, jaką widzę w spojrzeniu z dużą uważnością na cztery pory roku, to kalendarz. Czyli znowu pewien rytm, pewien czas, który płynie. Wydaje mi się, że zwłaszcza w pierwszych etapach edukacyjnych, kiedy poznawanie czasu i później próba uchwycenia, mierzenia tego czasu wcale nie jest takim łatwym zagadnieniem. Jeżeli od samego początku będziemy wprowadzać świadomie poszczególne etapy, które najpierw są czterema porami roku, potem możemy dać pory roku pośrednie, czyli przedwiośnie, przedzimie, potem możemy wprowadzać poszczególne miesiące. Pozwoli to dzieciom w tych pierwszych etapach edukacyjnych na doświadczenie zjawiska upływania czasu, czyli takiego zjawiska, który tak naprawdę trudno podoświadczać, trudno uchwycić, bo jest taki bardzo abstrakcyjny. A w takim świadomym przeżywaniu i doświadczaniu, tutaj kładę nacisk na owo doświadczanie, wydaje mi się, że jest bardzo warte przeżycia. I ostatni aspekt, który dzisiaj chciałabym poruszyć w związku z dobrodziejstwem czterech pór roku, to to, że ta zmienność daje nam wspaniały wachlarz takiego laboratorium, w którym mogę doświadczać. Mogę doświadczać każdego elementu, w którymkolwiek momencie tego cyklu rozpocznę, to mogę go doświadczać i obserwować zmienność tego jednego elementu w ciągu jednego roku albo w ciągu kolejnych lat, który dziecko spędza w trakcie swojej tej edukacji formalnej. Myślę sobie, że warto bardzo sięgać, bo to laboratorium i te morze pomocy i morze możliwości, jakie daje nam przyroda, jest, powiedziałabym, bezkresne. I czerpanie z niego może być łatwiejsze, niż się nam wydaje, a może spowodować, że takie złamanie rytuałów codziennych, które odbywają się w szkole, otworzy albo uwolni entuzjazm w dzieciach do tego, żeby coś poznać, ponieważ pozwalając im spojrzeć przez mikroskop na coś, czego nie widać gołym okiem, albo przez teleskop zobaczyć coś, co jest bardzo daleko, pobudzi ten entuzjazm. A tak naprawdę tylko od nas zależy, czy sięgniemy po tę pomoc, czy wejdziemy do tego laboratorium w rytmie czterech pór roku. Bardzo gorąco do tego zapraszam. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jeżeli macie ochotę na więcej, zaobserwujcie ten podcast. Możecie napisać także, o jakich tematach chcielibyście usłyszeć w kolejnych odcinkach tego podcastu.
Podcast powstaje przy współpracy ze szkołami MMS i Szkołą Leśnej Edukacji.